P M R, P I M R, ten skrót jeszcze rozszyfrujemy. W kolejnym sezonie urósł do grona faworytów. A jeszcze dwa sezony temu wcale tak nie było. Najprostsza zasada ligowych zmagań to trening i gra czyni mistrza. Przykładów jest wiele. Start P M R znakomity. Trzy mecze, trzy wygrane i to efektowne. dwanaście do trzech ze starterem. Potem ciężki mecz i wygrana siedem do pięciu z rozpędzającą się energią Lecha. osiem do dwóch z Czarną Brygadą pokazało, że to nieprzypadkowy lider. No i w ostatniej kolejce osiem do trzech z Grodno elektryczne hurtownie. Chociaż zaczęło się kiepsko po fenomenalnym golu Grodno, to skończyło się wygraną. No i jeszcze jeden atut, nazywa się Grabowski. Damian Grabowski. Trzy mecze, siedemnaście goli, w czwartym dorzucił jeszcze kilka. To na pewno postać pierwszych kolejek w ligach Redboxu, a P M R to jeden z najlepszych startów.
Generalnie długo pracowaliśmy na ten, na ten start, bo to już jest trzeci sezon nasz w Redboxie. Pierwszy taki średni, drugi dopiero w drugim, w drugiej części sezonu zaczęliśmy się rozgrzewać, rozpędzać coraz bardziej i to jest niejako rozpęd dalej tego poprzedniego sezonu.
Mhm.
Dużo trenowaliśmy też podczas zimy na hali w stałym, w stałym zespole, znaczy w stałym składzie, bo on po pierwszym sezonie nam się zmienił dość, dość drastycznie i, i teraz kontynuujemy ten skład i widać, że on się zgrywa coraz bardziej, coraz lepiej.
W towarzystwie.
Te akcje wychodzą lepiej, kondycja również poprawiona, także
No widać, widać rzeczywiście, że to, że to nie tyle ma sens, bo, bo sens ma w każdej drużynie, ale i to sprawia wam przyjemność. Jest jakaś myśl taktyczna na każdy mecz inna, czy macie swój styl gry, taki P M R?
tak. <laughs> Dokładnie. P M R, nasz pomysł to jest przede wszystkim wykorzystanie indywidualności, które grają u nas w zespole i umiejętne połączenie ich. W tym momencie właśnie nasz główny strzelec, który tutaj dominuje, większość Damian, większość gramy, gramy na niego mimo wszystko, bo doskonale radzi sobie z piłką i wiemy, że możemy mu w tym ataku zaufać.
Damian?
Cała reszta drużyny gra niejako na niego.
To skąd ten Grabowski się wziął? Transfer, nie wiem skąd.
To był B.
Przeszukaliście mnóstwo list, czy on do pracy do was przyszedł? Czy co?
Nie, generalnie to jest akurat osoba spoza instytutu. Nasz dobry znajomy, także niejako wykorzystaliśmy jego umiejętności, bo z tą piłką angażuje się już od lat i, i bardzo chętnie lubi, lubi w nią grać, także te jego możliwości nie powinny się marnować.
No widać, widać. Transfer w dziesiątkę on grał w poprzednim sezonie, czy to jest nowość na ten sezon?
Tak, grał już w poprzednim sezonie, także teraz dogrywamy się tylko lepiej, przez to możemy wykorzystać jego potencjał.
Ale jakąś alternatywę macie, gdyby jego tam zabrakło na przykład, nie daj Boże, albo ktoś go przykrył bardzo ściśle?
Oczywiście. Oczywiście przygotowani jesteśmy na różne warianty, ewentualnie jeżeli kogoś nie będzie, mamy też zabezpieczenie w składzie, które nam niejako zastąpi, zastąpi tą osobę.
Warianty. Yy, kroczycie od zwycięstwa do zwycięstwa, tak chcecie do końca? Myślicie, że może można się udać?
No to rzadkość by była, bo tak się chyba jeszcze nie zdarzyło, no ale...
Nie, nie spodziewam się, żebyśmy wygrali wszystkie mecze, aczkolwiek pracujemy na to, żeby każdy był z wynikiem pozytywnym dla nas. Aczkolwiek tak w zamyśle wstępnym przed, przed sezonem postawiliśmy sobie taki maksymalny cel, żeby awansować wyżej, także, ale to było całkowicie w żartach, ale póki co te żarty się sprawdzają, także życzę nam, aby szło tak dalej.
No i zawsze będziemy ten szyfr rozszyfrowywać.
<laughs> Przemysłowy Instytut Maszyn Rolniczych.
P M R.
Z tego miejsca chciałbym jeszcze pozdrowić dyrekcję, <laughs> która nas wspiera i angażuje.
Jest czas, żeby porobić coś wieczorami. Wydaje mi się, że, że, że tego typu rekreacja no, chyba jest na miejscu, tak więc traktujemy to bardziej jako, e, jako taka zabawa, tak? Wieczorami no, trzeba, trzeba, szczególnie po świętach, trzeba troszeczkę się poruszać.
Ale każdy w Polsce się na piłce zna. Wy też się chyba znacie i wiecie, jak grać i tutaj pokrzykujecie sobie i rekreacja tak, wszyscy, ale jednak gdzieś tam ta nutka emocji musi być.
Oczywiście, nie no pewnie, pewnie, pewnie. Swoje, oczywiście. Jasne, no na boisku, na boisku zawsze przecież te emocje biorą, biorą, biorą górę, prawda? Czasami są takie spięcia e, między graczami, ale wydaje mi się, że jednak e, no, no, ten e, duch, duch walki jednak na samym końcu wygrywa, tak więc myślę, że nawet jeśli e, w czasie meczu padną jakieś e, złe stwierdzenia, złe, złe, złe e, powiedzmy jakieś e, słowa, tak, tak, więc na samym końcu to wszystko tak raczej opada, e, emocje opadają, tak więc no, e, przede wszystkim liczy się ruch, tak, gra, no, to jest nasz drugi mecz, dopiero, e, dopiero się zgrywamy, myślę, że jest pro, po, progres jakiś, tak, no więcej, oby więcej takich meczów.
Ale to był dobry mecz taki, już nie, ab-, abstrahując od wyniku, bo przegraliście, ale okej, bramki cztery, cztery strzeliliście, więc jest dobrze, co trzeba poprawić?
Z naszego, znaczy z, myślę, że z, no mówię, jest progres, w końcu zaczęliśmy strzelać. Brakuje nam jednak tej kondycji, co było chyba widać na boisku, ale myślę, że no z meczu na mecz będzie coraz lepiej, tak więc no traktuję, traktuję ten mecz jako, jako taki e, prognostyk, tak, na, na, na dalsze, na dalsze jakieś granie. No, jest duch walki, y, tak jak pan stwierdził, tutaj każdy się zna na piłce, tak więc w piłkę potrafimy grać, no, no to kwestia, kwestia dnia, mi się wydaje, no i przede wszystkim ta, ta kondycja. E, myślę, że ta kondycja przyjdzie z czasem, e, no i wyniki także, nie? Tak więc, e, tak więc no, jestem pełen optymizmu. Zresztą robimy to po to, żeby się, tak jak powiedziałem, poruszać. Wynik może tak jest taką drugorzędną e, sprawą, tak, tak więc, tak więc, no mówię, cieszmy się na razie grą, na razie.